W tym filmie wydałem bardzo dużo kasy na to, żeby odblokować kolejny perk na serwerze BoxPvP. Widzowie, klasycznie konkurs wleciał na pieniądze, trzysta łapek w górę do końca dzisiejszego dnia i już jutro wlatuje kolejny odcinek z MineStara. Otwierałem troszeczkę lucky bloków, więc ogólnie bardzo ciekawy odcinek. Oglądajcie do końca, bo warto, nie przedłużając, miłego oglądania. W tym filmie wydamy bardzo dużo kasy, w sensie troszeczkę, bo mianowicie jest coś, co po prostu chciałem mieć odblokowane już po prostu full, na full. A mianowicie, no perki po prostu. Jak wiecie, mam na razie perk Strange'a wbity na maksa, perk y, życia na maksa, perk wampiryzmu na maksa i widzowie, perk dropu nie ma sensu robić moim zdaniem, bo jest A droższy, dwa, no kto kopie kamień tutaj na tym serwerze? Chyba nikt. E, trzy, no perk rankingu chcę mieć, nie? Jak widzicie, mam jeden poziom odblokowany, w dzisiejszym odcinku odblokujemy poziom czwarty. Mniej więcej liczyłem sobie, ile kasy na to wyjdzie. Mam nadzieję, że zamkniemy się w dwustu miliardach, więc wydaje mi się, że tak, no troszeczkę zaboli, ale nie tak bardzo, żebym to, wiecie, żeby mnie to jakoś bardzo zabolało, wiecie o co chodzi, widzowie. Mianowicie, tutaj się pojawiają dwie osoby, które wygrały po dziesięć miliardów. Gratulacje, panowie. E, w dzisiejszym odcinku dwie osoby po dwadzieścia miliardów wygrają, więc widzowie, subik, łapeczka i w komentarzu swój nick z Minecrafta. To jest oczywiście chyba najważniejsze, no ale subskrybować trzeba, bo lecimy po sześć tysięcy, pięć tysięcy już jest. Wiem, obiecałem trzydziestominutowy filmik na pięć koła, za niedługo będzie, przynajmniej mam taką nadzieję. Więc dobra widzowie, no co, idziemy na C H jeden, mianowicie, no yy, trzeba, ile tych odłamków tutaj w ogóle? Na start musimy mieć tutaj yy, sto, potem sto pięćdziesiąt i dwieście, czyli wychodzi na to, że czterysta pięćdziesiąt smoczych odłamków potrzebujemy. Liczyłem, jest to chyba siedem staków ponad, więc na luzie, na luzie. Mam troszeczkę przygotowane, plus ceny rynkowe tego są tak duże. Mógłbym zaoszczędzić dużo pieniędzy poprzez po prostu kupowanie tych odłamków od graczy, ale A, nie chce mi się, B, no po prostu mi się nie chce, nie? Chcę, chcę szybko to zrobić, chcę mieć to z głowy, chcę mieć ten perk rankingu i widzowie, no e, patrząc na to, że top jeden serwera ma jakieś jedenaście koła ranku, no to mój plan, mój cel to jest takie pięć. pięć koła ranku, będę bardzo zadowolony, nie? Nie wiem, czy mi się uda to wbić, raczej, raczej wydaje mi się, że tak, e, więc widzowie, no co, slash rynek, zobaczmy, po ile te odłamki chodzą. Aktualnie na rynku dwa miecze Tchotka sprzedaje po sto dziewięćdziesiąt miliardów, plus mam jeszcze jeden, więc jak widzicie, coś tam kaski zarabiam, coś tam leci. No tutaj typy po trzydzieści cztery miliardy sprzedają, więc ich ostro grznęło. Za tyle, no nie widzi mi się kupować szczerze, bo widzę, że nikt za tyle nie kupuje i ja też bym nie chciał być osobą, która za tyle kupi, ale z tego co widzę, no po trzydzieści miliardów, tu jest za dwadzieścia dziewięć miliardów stack, więc dobra, kupię, kupię, no nie wiem, widzowie, tak drogo tych odłamków to ja chyba nigdy nie kupowałem ogólnie, zawsze kupowałem je o wiele, o wiele taniej, ale to dlatego, że bawiłem się w pojedyncze sztuki, nie? Nigdy nie kupowałem staków, tylko pojedyncze sztuki i sobie to wiecie, tak na tym zarabiałem, a teraz nie chce mi się coś takiego bawić, więc po prostu przykupimy sobie tego y, troszkę więcej. Tu jakiś ziomal w ogóle sprzedaje trochę staków, ale dobra, z tego co widzę nie ma niczego, po trzydzieści. Dobra, wiecie co? Dzisiaj widzowie, no na bogato y, marnuję pieniądze, więc doceń to łapką w górę. Po trzydzieści miliardów skupuję te odłamki za staka, więc no widzu, jak nie będzie tutaj y, czterystu łapek w górę, No to będę żałował w ogóle tego zakupu. Ale dobra, mamy już cztery staki, potrzebujemy tego o wiele więcej. Dobra, kolejny kupujemy, mamy i chciałbym kogoś zabić w tym filmie, to jest dla mnie bardzo ważne, bo chciałbym zobaczyć, czy, nie wiem, dostaniemy jakiś plus sto ranku, to byłoby na pewno yy, fajne. Dobra, kolejny stack i wydaje mi się, widzowie, że chyba już mamy fulla, w sensie chyba. Zobaczmy, dobra, ulepszamy. Szaman, widzowie, perk rankingu poszedł pierwszy, teraz sto pięćdziesiąt poszło i potrzebujemy dwieście smoczych odłamków, czyli brakuje mi, no, jednego staka i jakieś tam dziesięć, więc kurczę, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, musimy kupić dziesięć tych odłamków gdzieś, jakoś po taniości. Nie chciałbym się bawić w jakieś nie wiadomo jakie kwoty. Dobra, no tu jest czternaście za sześć miliardów. Dobra, biorę to już, żeby mieć to z głowy całkowicie. Wydaliśmy trochę kasy, ale widzowie, perk rankingu został odblokowany i teraz pięćdziesiąt procent rankingu więcej będziemy za killa dostawać, więc szczerze, no raczej, raczej jest to dużo po prostu, nie? Mam nadzieję, że kille będą się sypały. E, lecimy zaraz kogoś zabić. Jeszcze widzowie tak na szybko tutaj podczas live'a, które są prawie codziennie, więc subskrybujcie kanał. Tutaj Krywest zakupił dwa y, lucky bloki. Co mi z nich wypadło? No to wam tutaj specjalnie nagrałem klipa, więc zobaczcie sobie. A ja, widzowie, idę teraz na linię P V P. Widzowie, Krywest tutaj zakupił dwa lucky bloczki na streamku, więc no co, zrobimy opening, oczywiście tutaj czat się wita, pozdro ty, więc no co, taki, taki opening za pięćdziesiąt ziko, no musi po prostu wlecieć na odcinek, więc to robimy. No i miejmy nadzieję oczywiście, że będą to odłamki, albo w ostateczności miecz Hota, nie? Totha, ale no odłamki, odłamki są najważniejsze. Dobra, przejdźmy do Minecrafta. Dobra, róbmy, zróbmy najpierw meetupa. Jak ktoś jest na Minestarze, zapraszam C H cztery tutaj. Stańmy sobie wszyscy obok siebie, żebyście byli obok mnie tutaj, obserwowali po prostu ten niesamowity opening, nie? Jak ktoś tutaj jest na Minestarze C H cztery, zapraszam. Stańmy sobie i po prostu musicie być przy mnie, żeby po prostu ten opening oddał w stu procentach. Dobra, jest, jest ekipa, jest ekipa, bardzo się cieszę z tego powodu. Witam was, ej, was jest bardzo dużo. E, jak mi coś wypadnie słabego, proszę o niepisanie F na czacie, bo będzie mi po prostu y, smutno. Leci pierwszy lucky block, poszedł lucky block. Buty Tchotka, nie? Nie. O, tutaj F na czacie poszło. No, mogła być elytra, nie? Ale no to też nie jest coś niesamowitego, buty. No jest to kasztan ogólnie, nie? Jest to kasztan, widzowie, więc kolejny lucky bloczek wlatuje w tym momencie. Proszę, odłamek. Miecz Tchotka, okej, okej. Mieczyk jest w porządku, widzowie, bo można go opylić za dwieście miliardów, więc, więc jest dobrze, jest dobrze, nie? Jest, jest najgorsze, jest w porządku. Plan, widzowie, jest po prostu prosty, nie? Musimy kogoś y, zabić jakimś cudem, raczej może być to y, ciężkie zadanie, ale no jakby się udało, to byśmy się bardzo ucieszyli na pewno, bo ja chcę tylko, ja nie chcę zabić kogoś dla killa, nie? Ja chcę po prostu zabić kogoś, żeby zobaczyć, jak działa perk rankingu, nie? Czy dostaniemy jakieś plus sto? Wiem, że na przykład jak jest plus sto, no to tak wiecie, ludzie piszą na czacie gzy, gzy, gzy i jest fajnie, więc ja bym chciał takie gzy, gzy, gzy dostać, ale czy my kogoś tutaj znajdziemy w ogóle, żeby taki damage, w sensie taki ranking dostać za kilka? No byłoby fajnie. O, tutaj w ogóle mamy cheatera, widzowie. Nie wiem, czy to widzicie, ale typ jest na cheatach, na jakimś autototemie jeszcze dodatkowo.
Więc fajnie byłoby go szczerze zabić, a wiem, że jest na to szansa dość duża. Zobaczcie, jak dostaje damage i w ogóle po kobłębach sobie wychodzi. Ja pierwszy raz coś takiego widzę. I dostałem sam, straciłem tota. Ale dobra, no niestety, nie wiem, w ogóle ja tak zauważyłem, widzowie, że na MineStarze jest jakiś wysyp cheaterów, yy, takich, wiecie, nie killały czy coś, tylko aut, albo autototem, albo właśnie coś w tym stylu. Autokobłęb i autototem. No tutaj prawie co druga osoba szczerze to ma. Nie wiem, czy to po prostu to jest słabo, słabo to świadczy w ogóle, że tak bardzo jest popularne to tutaj. No ale ja tako, taki zwykły gracz, no raczej nic z tym zrobić, kurczę, nie mogę. Tutaj ziomal w ogóle pada, fajnie byłoby go zdropować, niestety się nie uda. Dobra, no to może gdzieś tutaj jakiegoś Steve'a będzie można zabić. Dobra, zabiliśmy jakiegoś ziomka, jakiegoś Steve'a, ale mając pięćdziesiąt procent więcej i tak dostałem plus dwadzieścia siedem, więc kurde, albo ten typ był jakiś słaby, w sensie no był słaby, był Steve'em, ale chodzi o to, że on musiał mieć jakoś giga mało rankingu, bo wydaje mi się, że jakiegoś typa tysiąc ranku to byśmy o wiele więcej dostali. Takie wiecie, tysiąc właśnie. Nie wiem, zdropowałem jakiegoś ziomka, dwadzieścia jeden ranku na plusie dostałem, więc też nieciekawie. Bez szału bym rzekł, widzowie nawet. Jakieś tam kile tutaj można zrobić przy takiej, przy tych właśnie yy, nederycie, nie? Jedyna szansa na zrobienie fragów, bo we wszystkich innych miejscach jestem bity przez dziesięć osób naraz, a tutaj, kurczę, jakoś powiem wam, widzowie, że jest najprzyjemniej. Ale dobra, no trudno, nie? Ja tutaj nie przyszedłem się bić z jakimiś koksami, tylko ja przyszedłem właśnie sprawdzić yy, ten perk, nie? Czy właśnie przy zabijaniu jakichś słabych graczy będzie tam dużo dodatniego ranku, czy nie? No i powiem wam, widzowie, że kurde, no coś tam tutaj yy, wpłynęło, nie? No parę tam plus trzydzieści, plus dwadzieścia jest w porządku. Jak najbardziej jestem yy, zadowolony. Wiadomo, że najwięcej ranku to bym dostało przy jakichś właśnie kozackich typeczkach, ale tak w takim miejscu jak tutaj, no to może być. Zobaczcie, jakie są lagi w ogóle. Są takie lagi, że nic się nie da zrobić, totem za totemem pada w takich miejscach, kurde, naprawdę, ja nie wiem, dziesięć F P S-ów, ja nie rozumiem tego. Ale no niestety, dziesięć F P S-ów, lagi są jak sto dwa, to nie jest wina komputera, tylko no niestety Minecraft taki jest piękną grą. Więc to co, widzowie, ja dziękuję za oglądanie tego odcinka. Powiem tak, no perk fajny, fajnie było wydać kaskę na to, fragów mało, bo powiem wam, że naprawdę jest ciężko, jest godzina trzynasta, nie wiem, nie wiem, może podczas streama coś pofragujemy. Cel to pięć koła ranku, na pewno, no to muszę wbić na tej edycji, jeśli nie uda mi się pięciu koła, no to będę niezadowolony z całej serii, jaką y, mam tutaj na kanale. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, do następnego, elo.